Oh, so hot.
Strasznie gorąco.
You know, you never really want to be the first one to stop the group or anything, so you know, the show must go on.
Nikt nie chce odpaść pierwszy. Show musi trwać.
<laughs> So, yeah, I'm just trying to push through it.
Próbuję wytrzymać.
Everyone had a drink?
Wszyscy się napili?
All right, let's move out.
To idziemy. W połowie drogi przez gęstą dżunglę.
This is just an effort.
Niezły wysiłek. Pojawiają się pierwsze efekty.
Close up, nice and close so we don't get lost.
Razem, żebyśmy się nie pogubili.
Catch up with Ed.
Dogońmy Eda.
Sometimes it is incredibly slow moving through the jungle.
Marsz przez dżunglę jest trudny.
I think my slowest day walking the Amazon was in a full 8-hour walking day, we did about 700 meters.
Kiedyś w Amazonii przez 8 godzin przeszedłem tylko 700 metrów.
It's not an easy place to navigate at all, and you can get disorientated incredibly quickly because one tree, let's face it, looks like the next.
Szybko można stracić orientację. Wszystkie drzewa wyglądają tak samo.
How you find this thing?
Imi, jak tam?
Warm.
Gorąco.
I'm not used to this.
Też nie lubię.
On top of that, the jungle is quite sapping of energy in general.
Poza tym dżungla wysysa energię.
You're sweating all the time, you're losing a lot of fluids.
Pocisz się, tracisz płyny.
You've just got to acknowledge that sometimes in the jungle, things are going to take longer than you'd expect.
Trzeba przyjąć, że pewne rzeczy trwają tu dłużej niż zwykle. Zrobiło się goręcej?
Literally, just from there to here.
Tak, na tym kawałku.
It's a different sort of heat.
To inny rodzaj upału.
Please, Dad.
Tato, zaraz zemdleję. Co jest?
What happened?
I don't know, I'm so tired.
Ledwo żyję.
Take this off your neck now.
Zdejmij to. Akai zmaga się z rosnącą temperaturą.
Give me this bag.
Daj plecak.
Oh, no, I cannot carry it.
No, just let me carry your bag.
Nie dam radę.
You said you're about to faint, so just give me the bag, yeah?
Dawaj, podobno zaraz zemdlejesz.
I think we've been separated now for maybe 2 years, coming up to 3 years.
Rozstaliśmy się 2-3 lata temu.
It's actually 4 years now.
4.
Oh, see? It's been 4 years.
Właśnie, 4.
You're just getting tired, innit?
Męczysz się?
So when I had to leave the family house, it was just like, oh my gosh, it was so tough because growing up without a father, it's made me always wanted to give Akai what I wish I had growing up.
Kiedy się wyprowadziłem, było ciężko. Wychowywałem się bez ojca i chciałem, żeby z Akajem było inaczej.
I felt like everything I worked for over the years is like crumbling.
Wszystko, na co pracowałem przez lata, runęło.
I felt like I failed.
Zawiodłem.
I was really hard on myself, then I was hard on her, looking for someone to blame.
Byłem niedobry dla siebie i dla niej. Szukałem i winnych.
Press this against your face. It's quite cold and it's got the ice in it.
Przyłóż do twarzy, jest zimne.
That's what I was doing earlier.
Już tak robiłem.
Yeah. But I realized that if you break up with your partner, there's no excuse for you not to see your children.
Zrozumiałem, że rozstanie z partnerką nie oznacza rozstania z dziećmi.
If you're going to make excuse, then you have problems.
Wymówki tylko pogarszają sprawę.
Well, this is what it's like in the jungle, Akai.
Tak już jest w dżungli, mówiłem.
I told you, it's so tough in these situations.
Ciężko, ledwo idziesz, ledwo oddychasz, ledwo myślisz.
You can't move, you can't breathe, you can't think. And he was like, no, it's not that.
A ty twierdziłeś, że poradzisz sobie lepiej niż ja.
If I was there, I could do it just better as you.
No, actually, I'll just have my bag back.
Oddaj mi plecak.
No, I'm going to carry the
No,
Nie, poniosę go.
bag for you for a little bit.
because I don't want you to say that and keep saying it.
Nie chcę, żebyś ciągle gadał.
So let me just have it.
No, I'm not going to keep saying it.
Nie będę.
Sometimes Jeffrey underestimates Akai because, you know, he's left the house now.
Jeffrey czasem nie docenia Akaja. Nie mieszka z nami.
He's seen him grow, but, you know, he hasn't seen him grow every day.
Nie widzi, jak dorasta. Ma go tylko w weekendy.
Akai is capable of doing a lot, and he sometimes may miss out on seeing some of the things that I can do independently.
Akai wiele potrafi, ale Jeff często tego nie dostrzega.
But I'm happy that you're feeling this way right now because
Dobrze, że tak się czujesz.
What?
Zrozumiesz, jak trudne jest to środowisko.
you need to see how tough it really is to live in this environment.
I have the backpack.
Zaufaj mi.
Trust, trust.
You can't even stand up straight.
Ledwie stoisz.
No, I can look.
Nieprawda.
Okay, you just came to you hear him.
Słyszałeś go?
3 minutes ago you came crying, Dad, I'm going to faint.
3 minuty temu jęczał, że mdleje.
I'm going to faint. I can't take it.
Jest wytrwały.
Perseverance is what will carry him through.
Da radę.
One thing about my son, he's not going to give up.
Wiem, że mój syn się nie podda.
I know. I'll take it back.
Wiem, ale oddaj.
I have to manage it.
Mam radzić sobie sam.
All right, Aki, take your time.
Jasne.
Don't use up all your last energy that you got.
Nie śpiesz się, oszczędzaj energię.
Yeah, I definitely am feeling the heat, but I just wanted to save myself from hearing another story about how it was in Jamaica or how it is in life.
Tak, jest mi gorąco. Ale nie chcę znów słuchać, jak ciężko miał na Jamajce.
So I think I did a good job saving myself there.
Uratowałem się przed tym.
Keep coming, keep coming, keep coming.
Idziemy, idziemy.
Quite a lot of evidence of peccary in this area.
Widać ślady pekari.
Pigs like the coon.
Lubią te orzechy.
Obviously, when you're leading a group which involves children as well, we've got to be so careful and so vigilant.
Kiedy prowadzisz grupę z dziećmi, musisz być czujny. Mimo poleceń Eda grupa się rozdziela.
I think loads are in front and loads are behind.
Część jest przede mną, część za mną.
I'm in the middle.
Jestem pośrodku.
So, it is what it is. Taking this for safety.
Wezmę dla bezpieczeństwa.
You're not going to grow until you actually man up and say, you know what, Dad?
Nie dorośniesz, dopóki nie powiesz, wiesz, tato, jest naprawdę ciężko.
It's so tough here. I think this is the heaviest bag you've ever had to carry in your life.
Nigdy nie niosłeś niczego tak ciężkiego.
No.
Niosłem.
When I go to my mum with Sainsbury's, the bags are heavier.
Kiedy jedziemy z mamą na zakupy, noszę nawet cięższe.
And you can't drop it because there's eggs inside.
I muszę uważać, bo w środku są jajka.
I absolutely didn't see where they went.
Nie wiem, dokąd poszli.
I say it's this way,
Chyba tam.
Well, no, I don't.
my dad says it's that way.
Nie, tam jest ścieżka.
There's a path that goes that way. There's a track that goes that way.
I ścięte liście.
You can see cuts on the foliage.
You can see cuts. This has been cut off.
Tam też.
Dad.
Rocker, yeah.
Roka, te są połamane.
There's a broken thing there.
Look, Dad, look here.
Patrz.
Oh my gosh.
Rany.
I think we're lost.
Zgubiliśmy się.
We're basically lost in the thick jungle.
Zabłądziliśmy w dżungli.
Hello?
Halo?
Hello?
Część grupy oddzieliła się od ich przewodnika Eda.
I've just heard shouting through the trees.
Coś słyszałem.
Jeff!
Jeff?
Ed!
Ed, gdzie jesteś?
Where are you?
Jeff!
Jeff?
Told you that way, Dad.
Mówiłem tędy.
Is everything okay, mate?
Wszystko gra?
Oh, man, we got lost.
No worries, no worries.
Zgubiliśmy się.
You panicked me a little bit.
Trochę mnie wystraszyliście.
Oh, sorry, mate. <laughs> Jesus Christ.
Wybacz.
It doesn't matter.
Lepiej uważać niż
Better safe than sorry.
We started screaming because we didn't know where everybody else was.
żałować. Krzyczeliśmy, bo nikogo nie widzieliśmy.
No worry.
Rozumiem.
I was shouting to you for safety. All right, good.
Chodzi o bezpieczeństwo. Teraz wszyscy są razem.
We found everybody now. Come on.
Mate, no one's dead.
Nikt nie zginął.
Yeah.
That is incredible how easy it is to lose someone.
Nie do wiary, jak łatwo się tu zgubić.
Yeah, we got lost, mate. Oh.
To prawda.
That is a great example of it's very easy to wander just 5 meters off the path and not have a clue where you are.
To przykład, że wystarczy odrobinę zejść ze szlaku i już nie wiesz, gdzie jesteś.
There's no mountains for reference.
Nie ma punktów orientacyjnych, wszystko jest zielone i takie samo.
There's no obvious features. Everything looks green and everything looks the same.